Sytuacja w Kazachstanie się stabilizuje, natomiast na wierzch wychodzą kolejne wątki. Dziś zajmiemy się kwestią islamskiego radykalizmu w Kazachstanie i jego wpływu na ostatnie wydarzenia w tym kraju. Zastanowimy się, w jaki sposób islamscy radykałowie dotarli do szczytów władzy w tej środkowoazjatyckiej republice. Powiemy też, jak radykalny islam może stanowić zagrożenie dla stabilności nie tylko Kazachstanu, ale całego regionu, czyli Azji Centralnej. I zastanowimy się, czy Rosja wspólnie z Chinami poradzi sobie z tym problemem. Zachęcam Was nie tylko do obejrzenia tego odcinka do końca, ale również zaglądnijcie na nasz Facebook, bo tam od kilku dni dosyć szczegółowo opisujemy sytuację w Kazachstanie. Zrobiliśmy też dwie obszerne analizy na temat tego, co działo się na szczytach władzy i co tak naprawdę wydarzyło się w Ałmaty, miejscu, gdzie doszło do najbardziej krwawych walk. Tymczasem zapraszam Was na film. O islamskim radykalizmie już nieraz mówiliśmy na kanale. Przypomnę tylko kilka odcinków poświęconych między innymi sytuacji w Afganistanie i zagrożenia dla Azji Centralnej, ale również napięcia pomiędzy Afganistanem i Tadżykistanem. Natomiast w żadnej z tych materiałów nie poruszaliśmy kwestii Kazachstanu. Zostawialiśmy go niejako innej analizie, ze względu na to, że wydawało się, że problem ekstremizmu i radykałów islamskich nie jest aż tak dużym zagrożeniem w Kazachstanie. Myliliśmy się, ale myliła się też większość społeczeństwa Kazachstanu i również elity władzy. Dlaczego? Może między innymi dlatego, że historia islamu wcale nie skazywała na radykalny rozwój tej religii w tym kraju. Tutaj kilka faktów dla przypomnienia. Jak pewnie większość z Was wie, Kazachstan jest krajem muzułmańskim, siedemdziesiąt procent społeczeństwa wyznaje islam, jednak nie jest to taki stopień przywiązania do religii, jak chociażby na Bliskim Wschodzie czy nawet Turcji. Chociaż w Kazachstanie również są sunnici, podobnie jak w Turcji, i to szkoły hanafickiej, czyli tej najbardziej liberalnej, otwartej formy islamu. Islam przyszedł do Kazachstanu z dwóch kierunków. Z południa już w dziesiątym wieku, natomiast na północy pomiędzy piętnastym a osiemnastym wiekiem był rozprzestrzeniany głównie właśnie pod koniec tego okresu przez misjonarzy tatarskich. Szczególnie na tym drugim kierunku mieszał się z pierwotnymi wierzeniami Kazachów, czyli tengryzmem, wiarę w Boga nieba, stąd też kolor niebieski na fladze Kazachstanu, co wpływało, że był swoistą mieszanką pewnych tradycji i religii. Potem przyszedł Związek Radziecki ze swoją ateistyczną polityką i de facto społeczeństwo kazachskie w całym Kazachstanie, nie tylko, nie tylko kazachskie, stało się bardzo ateistyczne. W czasie rozpadu Związku Radzieckiego w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Kazachstanie funkcjonowało zaledwie nieco ponad sześćdziesiąt meczetów.
Ci, którzy z Was odwiedzali Kazachstan w latach dziewięćdziesiątych czy dwutysięcznych, często mogli spotkać się z tym, że widzieliście muzułmanów, ale nie odmawiali alkoholu, czasami mogli zjeść nawet wieprzowinę, przyznawali też, że nie za bardzo chodzą do meczetu. Jednak ta sytuacja zaczyna się zmieniać i jest ona szczególnie widoczna w mniejszych miejscowościach, bo w tych dużych nadal możemy spotkać się z islamem, który jest deklaratywny i jest bardziej przywiązaniem do tradycji, aniżeli stricte religii. Pewnie powiecie, że to oczywiste, bo w Polsce również mamy z tym do czynienia, że w mniejszych miejscowościach, szczególnie w tych biedniejszych, ludzie są bardziej przywiązani do wartości, bardziej przywiązani do religii. Rzeczywiście tak jest, natomiast działa tu jeszcze inny czynnik. W Kazachstanie staje się dosyć modna i popularna odmiana salaficka islamu. Szkoła salaficka, czyli ta, która daje podstawę dla fundamentalizmu islamskiego. Żeby zobrazować Wam sytuację, opowiem małą anegdotę. W lipcu ubiegłego roku byłem akurat w stolicy, obecnie nazywa się ona Nur-Sultan, aczkolwiek większość używa nazwy starej, Astana, i spotkałem się z jednym ze swoich przyjaciół. Jak to przy spotkaniu, siedzieliśmy sobie spokojnie na ławeczce, popijaliśmy piwo i opowiadaliśmy sobie historię nasze wspólne. Opowiadał też o swojej pracy. Akurat tak się złożyło, że pracuję na południu Kazachstanu, na prowincji, w jednej z miejscowości niedaleko granicy Kirgistanu. My w tej całej scenerii takiego dużego miasta, gdzie spokojnie wszyscy sobie siedzą, właśnie popijają alkohol, zupełnie na luzie, opowiada, jak to w tym miasteczku, w tym samym kraju nie może wyjść do knajpy, baru, aby napić się piwa, pooglądać meczu, bo tak naprawdę wszystko działa na zasadach halal. Piwo jest haram, zabronione i de facto konsumpcja <laughs> alkoholu pozostaje mu tylko we własnym domu. Wchodząc do sklepu, również są specjalne sklepy halal, gdzie nawet mężczyźni pomimo upałów chodzą w specjalnych spodenkach, które wychodzą poniżej kolan, tak aby nie odsłaniać za bardzo ciała. Już wtedy doszła mnie taka refleksja, że co się takiego dzieje w Kazachstanie, który jest bardzo świeckim państwem i wydawało mi się, że tego typu miejsca możemy odnaleźć w Uzbekistanie, w Tadżykistanie, ale nie w Kazachstanie. Dodatkowo mocno rośnie liczba meczetów, których obecnie jest ponad trzy tysiące siedemset. Pamiętajcie, że trzydzieści lat temu było ich nieco ponad sześćdziesiąt. Budują się szkoły islamskie, natomiast te struktury Nie są do końca pod kontrolem D U M K, czyli Duchowno Uprawnienia Muzułman Kazachstanu, czyli pewnej organizacji islamskiej, oficjalnej, zarządzanej przez muftiego. Najwięcej tego typu meczetów czy szkół niepodlegających centralnemu muftiemu znajduje się właśnie na południu Kazachstanu. Dlaczego się tak dzieje? Wspólnoty salafickie, szczególnie z południa kraju, dostają duże wsparcie finansowe, dostawały od Kairata Satypałdy, bardzo wpływowego człowieka w Kazachstanie i bardzo wpływowego biznesmena. Powiem tylko tyle, że jest bratankiem byłego prezydenta Nursultana Nazarbajewa i stoi między innymi za udziałami w tego typu firmach jak Kazakh Telecom czy nawet Kaspi, czyli aplikacji fintechu, który odpowiada za wszystkie płatności bezgotówkowe realizowane przez telefony. Ta firma zadebiutowała nawet na giełdzie w Londynie jesienią dwa tysiące dwudziestego roku. Satybaldy dodatkowo miał bardzo bogate kontakty w Arabii Saudyjskiej oraz w Turcji. Jak już wspomniałem, odpowiadał za finansowanie meczetów. Na otwarciu jednego z nich zjawił się nawet syn Erdogana i wysoko postawieni przedstawiciele z Czeczenii. Oprócz wspomnianych dużych biznesów finansowych i telekomunikacyjnych należał również do niego handel na południu, czyli bazary, rynki, centra logistyczne, za które odpowiadała liczna ochrona. Wspomniany biznesmen ma brata Samata, który jeszcze do niedawna był zastępcą K N B, czyli Służby Bezpieczeństwa dawnego K G B, bardzo wpływowej struktury w tym kraju. Bracia Satybaldy, mając zarówno wpływy w rodzinie Nazarbajewa, wpływy w biznesie, służbach bezpieczeństwa, ale również w społeczeństwie i w handlu, zaczęli tworzyć własną wewnętrzną strukturę. Powstała nawet coś w rodzaju prywatnej armii, w skład której wchodziła ochrona wspomnianych bazarów i rynków, członkowie różnych klubów boksów, sztuk walki, również osoby wywodzące się z kryminału, a także przekupieni policjanci i funkcjonariusze służby celnej. Dzięki takiej mieszance i takim wpływom Satybaldy mogli realnie myśleć o zdobyciu pełni władzy w kraju. A tak się właśnie złożyło, że ich wujek, czyli Nursultan Nazarbajew, oddał pełnomocnictwa prezydenta w dwa tysiące dziewiętnastym roku, namaścił Kasym-Żomarta Tokajewa, tak? Czyli tego obecnego prezydenta, który wezwał Rosjan na pomoc, wezwał struktury O D K B do Kazachstanu. Satybaldy mogli mieć żal do swojego wujka, że to właśnie nie oni, nie ktoś z członków rodziny został namaszczony na funkcję prezydencką i pojawia się coraz więcej informacji, że to właśnie oni stali za krwawymi wydarzeniami w Ałmaty.
Uruchomili swoje prywatne siły, wykorzystali również wpływy w służbie bezpieczeństwa i de facto to oni z nocy z czwartego na piątego stycznia stali się głównymi prowodyrami zamieszek i pogromów, które przetoczyły się przez Ałmaty. Szczegółowo mówimy o tym w naszym poście na Facebooku poświęconym, co tak naprawdę wydarzyło się w Ałmaty, ale potwierdzają to też decyzje personalne, czyli dymisje w K N B. Tokajew, widząc, że K N B jest skorumpowana i tak naprawdę nie może na nią liczyć, jest zdominowana przez ludzi wrogo nastawionych do nich, mógł zrobić tylko jedno, czyli postawić na pomoc z zewnątrz, stąd też pewnie decyzja o ściągnięciu wojsk O D K B. W tym całym zamieszaniu i skomplikowanej sytuacji pojawia się jeden aspekt. Otóż istnieje wiele dowodów, że Satybaldy ściągnęli do realizacji swojego planu również najemników, którzy mogli mieć doświadczenie w jednej z radykalnych formacji islamskich. Oczywiście w telewizji kazachskiej prowadzona jest retoryka, że to tak naprawdę żołnierze I G I L, czyli ISIS, walczyli po stronie buntowników w Ałmaty. Mowa była nawet o dwudziestu tysiącach terrorystów, o których mówił prezydent Tokajew w swoim twicie. Ten tweet oczywiście skasował. Są to raczej liczby nierealne, ale istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że kilkuset bojowników znalazło się właśnie w Ałmaty. Ślady prowadzą do Kirgistanu, bo stamtąd był prowadzony przerzut. Wiele źródeł kirgiskich informuje, że w tym kraju mogły być wydawane paszporty dla Ujgurów, którzy pochodzili z zachodniej części Chin, z prowincji Xinjiang i należeli do organizacji Islamski Ruch Wschodniego Turkiestanu, którzy mieli dość duże doświadczenie bojowe, między innymi wyniesione z Syrii czy też Afganistanu. Nie jest też tajemnicą, są to informacje posiadane przez służby bezpieczeństwa poszczególnych krajów, że wielu obywateli krajów Azji Centralnej przechodziło służbę w szeregach państwa islamskiego. Jeżeli chodzi o Kazachstan i Kirgistan, mówimy o kilkuset osobach, ale w przypadku Uzbekistanu i Tadżykistanu też o tysiącach. Łącznie jest to grupa pięciu tysięcy osób, która przeszkolona, posiadająca broń, może stanowić bardzo duże zagrożenie. I o ile to zagrożenie bezpośrednie mija w Kazachstanie, służby prowadzą operację antyterrorystyczną wokół miasta, dochodziło do starć właśnie z tymi oddziałami, które wycofywały się na południe, prawdopodobnie do Kirgistanu, to tak naprawdę region podnosi czerwony alarm. Najbardziej aktywności bojowników islamskich obawia się Kirgistan i Tadżykistan. Sprawa zagrożenia terrorystami, bojownikami była poruszana na ostatnim posiedzeniu państw Organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym, czyli O D K B.
I Tadżykistan zgłaszał o potrzebie dalszego wzmacniania granicy afgańsko-tadżyckiej. Kirgistan zwracał uwagę na to, że muszą być gotowi do ataków, bo tak naprawdę już stykali się z bojownikami islamskimi w latach dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące, w czasie tak zwanych kryzysów batkeńskich, o których wcześniej mówiliśmy w naszych poprzednich filmach, ale także w dwa tysiące dziesiątym roku w trakcie masakry etnicznej pomiędzy Uzbekami i Kirgizami udowodniono, że działali tam również bojownicy islamscy. Region może więc mówić, że to już nie ryzyko, że będą mieli problem z radykalizmem islamskim, to już teraźniejszość. I w tym kontekście należy się zastanowić, jak będzie zachowywała się Rosja i Chiny. Na razie dominuje przekonanie, że Rosja generalnie korzysta na wydarzeniach w Kazachstanie, gdyż umacnia swoją pozycję z Azji Centralnej. Natomiast spójrzmy nieco na historię. De facto od początku operacji amerykańskiej w Afganistanie, czyli od dwa tysiące pierwszego roku, Rosja miała względny spokój w Azji Centralnej. Nie przejmowała się tym regionem, jej wpływy były dosyć stabilne, zarówno wojskowe, jak i gospodarcze w Kazachstanie. W ostatnich latach oczywiście zaczęła zwiększać się rola Chin, ale nie musiała na tym regionie koncentrować większych sił wojskowych. Sytuacja w Kazachstanie pokazuje, że dzieje się inaczej. Będzie musiała koncentrować nie tylko większą uwagę na Kazachstanie, ale być może zwiększyć kontyngent wojskowy w Tadżykistanie, być może zwiększyć też liczebność bazy w Kant w Kirgistanie. Otwarte pytanie pozostaje o Uzbekistan i Turkmenistan, które są poza tym sojuszem wojskowym i w tym przypadku rzeczywiście możemy mówić o umocnieniu pozycji Rosji, bo jest wysoce prawdopodobne, że Uzbekistan, który zastanawia się nad dołączeniem do O U B Z, czyli O D K B, ostatecznie zdecyduje się na taki krok w strachu przed zagrożeniem ze strony bojowników islamskich. Turkmenistan formalnie jest państwem neutralnym i on jest w najgorszej sytuacji, bo w razie jakiegoś konfliktu nie może liczyć na tak szybką pomoc, czy to ze strony Rosji, Turcji, ale może też Chin. A dlaczego Chin? Dlatego, że Azja Centralna jest jednym z głównych dostawców gazu dla chińskiej gospodarki i większa destabilizacja nie może przejść niezauważona przez stronę chińską. Chiny już tworzą swoje tajne bazy w Tadżykistanie. Jedna z nich istnieje we wschodniej części górskiego Badachszanu, największej prowincji Tadżykistanu, a pod koniec ubiegłego roku pojawiły się informacje o tym, że finansuje bazę dla sił szybkiego reagowania tadżyckich, natomiast Chiny wykładają pieniądze na realizację tej inwestycji. Dotychczas Chiny starały się rozwijać tylko gospodarczo w tym regionie, natomiast zagrożenie związane z terroryzmem, które również zagraża zachodniej części Chin, bo tam usytuowana jest mniejszość ujgurska, w ramach której sformował się też ruch radykalny, Może być groźna dla samego Pekinu. Szykuje się nam zatem ciekawa rozgrywka, o której na bieżąco będziemy mówić na kanale. Zostańcie z nami, zostawcie subskrypcję i dajcie komentarz, jeżeli macie własne zdanie na temat tej sytuacji. Dzięki.
Ej Szahid, Szahid.